sześć punktów gmina Łękawica.
Johohoho!
Miejsce piąte gmina Czernichów, trzydzieści osiem punktów. Ex aequo miejsce trzecie gmina Kozy, gmina Porąbka, czterdzieści trzy punkty. Drugie miejsce gmina Kęty, czterdzieści pięć punktów. I zwycięzcą w dzisiejszym turnieju Zgranej Szóstki zaprzyjaźnionych gmin zostaje gmina Andrychów, czterdzieści sześć punktów!
Wielkie brawa, wielkie brawa, wspaniale. Drodzy Państwo, i teraz ceremonia pucharowa. Tak jest, wszystko mamy. Ja może oddam mikrofon też tutaj na ręce pana wójta, bo zawsze coś będzie chciał powiedzieć.
Ja może króciutko, bo jestem bardzo zadowolony, że nasi sąsiedzi, nasi przyjaciele, z którymi graniczymi, graniczymy, zechcieli uczestniczyć w tym, w tej zabawie. I jesteśmy, powiedzmy, prekursorami i myślę, że to dzisiejsze wydarzenie nie jest ostatnim i za rok spotkamy się w innym miejscu, w innej gminie i zachęcam, żebyśmy to dalej kontynuowali. Ale już teraz chciałem wręczyć naszym zwycięzcom, sąsiedniemu Andrychowowi, nagrodę. Pierwsze miejsce.